Dobry wieczór. Witam Was dzisiaj z mojego wiedźmińskiego domu pod Miodną Lipą. Jest piękny styczniowy wieczór. I tak sobie pomyślałam, że podziękuję Wam za subskrypcję mojego kanału. Udało się mieć ponad sto subskrypcji i mój kanał wygląda troszeczkę inaczej. Wybaczcie więc moje rozczochranie, ale dzisiaj w podzięce przeczytam Wam fragment z książki Komu mruczy kot i będzie to wiersz Pieśń naszego życia. Na kanwie życia nasze słabości i moce układają się nutami zapisu melodii. Wysokie i niskie dźwięki wibrują zdarzeniami, wspomnienia zaś odznaczają się pauzami. Każdy takt odmierza rytm codzienności. Gdy wyśpiewujemy tylko naszą moc, nie pozwalamy sobie na pokonywanie słabości. Nucąc melodię marzeń pulsujących pod batutą serca, dajemy sobie miłość i radość z dostrzeganego piękna. Tańczmy więc nasze marzenia, czerpiąc z ich magii. Równoważą one kakofonię codzienności. Do następnego fragmentu.